Daj mi ammo do sztulca.
Nie mogę wykorzystać.
To weź te czepiaki chociaż.
No, za co? Mam dwa rifty, przydają się.
Za poty, za poty weź.
No poty są O P, ty jesteś chory?
Wywalone w poty.
Nie ma szans. Nie będę brał. Czepiaki za poty, ty jesteś głowy.
Karny.
Wsiadaj.
Karny do Sportingu. Drugi raz warem. Drugi raz warem karnego dali.
Czy jak, jak się to robiło? O, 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 dobra, już to powoli mam. Potrzebuję górkę.
Haven't seen you in a long time. Mamy drugiego karnego.
O, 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 o. Wysiadaj, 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 <laughs> wysiadaj!